6 stycznia 2021 roku, oddział 418a, miejsce trzebieży, którą to trzebież tu leśniczy wykonywał i jakieś 2 metry albo lepiej grubizny w tych gałęziach, między innymi wałków takich po 1,20 m ciętych. Ja tam w tym się nie będę grzebał więcej razy, bo tu już kiedyś byłem. Chodzi mi o coś jeszcze zupełnie innego. Otóż tutaj leśniczy psy. Psy, które coś tam gonią. Wałek 1,20 m długi, ze 30 cm gruby. Ciekawe, co tam te psy gonią. Goniły sarnę wcześniej, ale wątpię, żeby tu się zatrzymały przy owej sarnie. Trudno powiedzieć, co tam się dzieje. Być może idą za czymś innym. Może sarna była od nich sprytniejsza. Więc wracamy do tematu trzebieży. Tutaj leśniczy wyciął, proszę Państwa, pięknego dęba. Dęba, który ma na pniu może około metra. I tutaj wyciął dęba kolejnego, bardzo proszę, też. Takiego samego. Dwa piękne dęby koło samej drogi. I teraz proszę zobaczyć, tak, tutaj plan był wyciąć tą sosnę. Więc skoro ta sosna tutaj była pod tymi dębami i była w stanie takim niespecjalnie fajnym, czyli te dęby miały zostać, tak? Proszę teraz zobaczyć dalej. Tam jest, proszę Państwa, pniak tego dęba, tu, i w prawo od tego miejsca będzie sosna, którą leśniczy wyznaczył do wycięcia. Nie wiem, czy nie przyjechałem za daleko. Tak, proszę bardzo. To jest sosna. Też wyznaczona do wycięcia. I tam jeszcze za tym dębem jest kolejna sosna, którą leśniczy wyznaczył, a nie wyciął. Teraz nie wiem, czy ją trafię, czy ją tam znajdę. Trudno tak sobie radzić, bo to jest ta sosna, nie wiem dlaczego, ale ja widzę znak, kamera nie widzi, być może ja trochę wyżej stoję niż kamera. W każdym razie jest tam sosna, którą leśniczy powinien był wyciąć, a nie wyciął. Kolejna, czyli trzy sosny wyznaczone, a nie wycięte. A wycięte dwa bardzo ładne dęby. Przecież to dowodzi tylko jednego, że wycina się w tym lesie nie te drzewa, które do wycinki się wyznacza. Bo gdyby tak miało być, proszę Państwa, to By nikt na takie coś się nie zgodził, nikt by nie dał leśniczemu zgody na to, żeby wycinał całe ary powierzchni za jednym, że tak powiem, podejściem. Tutaj wyznaczonych do wycinki drzew jest tyle, ile normalnie powinno być przed rozpoczęciem trzebieży. A tutaj trzebież się, proszę Państwa, zakończyła. Trwała wiele miesięcy, bo od wczesnego lata do niedawna jeszcze. To jedna z powierzchni, gdzie leśniczy, proszę Państwa, pozyskanie prowadzi równolegle na kilku, kilkunastu takich powierzchniach i wszystko to razem później, że tak powiem, trwa i rozciąga się w czasie. Wiadomo, że im większy bajzer, tym lepiej się robi. Proszę zobaczyć, 110 cm, tak? 110 cm miał ten dąb. 110 cm. I proszę teraz zobaczyć, to tam leży od niego wierzchołek, tam za drogą. Był dębem tartacznym, proszę Państwa. Tutaj nie ma nigdzie ani w żadnym miejscu odrobiny trociny, która świadczyłaby o tym, że był przecięty, że miał jakieś uszkodzenia, począwszy od części odziomkowej, aż tam skończywszy na wierzchołku. I taka sama sytuacja spotkała tego dęba. Kolejny tartaczny dąb. To są dęby świeże, niedawno pozyskane. Ile trzeba moich filmów 100 cm i mojej mowy, żeby pan nadleśniczy wreszcie zajarzył, że coś tu jest nie tak. Że ktoś tutaj zamiast trzebieży, proszę Państwa, wykonuje bandycką robotę. Ktoś okrada ten las, wycinając dorodne drzewa w trzebieży. To, co pokażę teraz, to wierzchołek od tego dęba grubszego z prawej strony. To. A tutaj po lewej stronie jest wierzchołek od tego dęba cieńszego, którego pokazywałem w drugiej kolejności. Tam w tych chabrach leży, ukryty pod rzeszą liści. To dęby pozyskane, proszę Państwa, latem, jak widzimy, w pełni listowia. Tak. Zabrano, proszę Państwa, z tych dębów, co istotne. Zabrano to, co ważne. Takie wałki, które mają po 25 cm średnicy, pozostały tutaj w lesie, bo leśniczemu jest to do niczego niepotrzebne. On swoje zrobił, sprzedał, proszę Państwa. Tutaj leży wałek sosnowy, 1,20 m długi, ze 40 ma centymetrów na pniu. I oto wszystko razem. Tu, jak powiedziałem, jest 2 metry grubizny. Papierówki grabowej, dębowej, za którą pan leśniczy łaskawca powinien zapłacić. Wyżynki po 2,40. Jak ten na przykład, bardzo proszę tutaj, czy tamte, po kolei. 4 sztuki, tutaj jest piąta.
Tak? I co? I nic. Wolno. Leśniczemu wolno robić w tym lesie, co mu się żywnie podoba. I jeszcze słyszę głosy, że leśniczy będzie mnie do sądu prowadził, tak? Nie rób, proszę Państwa, leśniczy, który nie dba o to, o co dbać ma za zadanie. Za co bierze dość spore pieniądze. I co z tego? To z tego, że mamy takie hece, proszę bardzo. Całe rzesze wałków pociętych po metrze, metr 20. Proszę bardzo, co to jest za manipulacja? To jest manipulacja, to zaraz pokażę, na czym to polega. To ma 123 cm. W granicach błędu. To ma, proszę Państwa, 120, to ma 118 cm. W granicach błędu, powiedzmy to. I to ma dalej 120, załóżmy, i tam 120, i jeszcze raz 120. A co ma to tutaj w środku? 30 cm. Skąd powstał taki wyżynek, że tak powiem, co? Jakie to cuda się dzieją? Bo się, proszę Państwa, odcięło najpierw na sosnę tartaczną w tym miejscu. Tu się odcięło raz, ale leśniczy stwierdził, że za cienko. Trzeba bardziej grubo, więc od wierzchołka ucinamy kolejne dwa wałki. Kto na tym traci? Oczywiście lasy państwowe, ponieważ sprzedaje się krótszą sztukę o mniejszej masie, tak? Zyskuje odbiorca, bo przesuwa mu się średnica, przesuwa mu się grubość. To nie do końca jest tak, jak mówię, ale to można takie i też rozumowanie z tego wyciągnąć. W każdym razie coś tutaj się dzieje podobnego i takich hec jak ta w tym lesie nie brakuje na każdym kroku. I tak jak mówię, tutaj jest tyle drzew do wycięcia zostawionych, że proszę Państwa, ja w tym miejscu byłem, ja mam tutaj z tego miejsca film, ja nie wiem, który tam gdzie pokażę, który wcześniej w mnogości tej mojej kinematografii, ale jestem, więc trudno koło tego przejść tak na spokojnie. Proszę bardzo, wałek długi na 130 cm. Co to jest za wymiar, panie nadleśniczy? 130 cm. W cieńszym końcu ten wałek ma 37 cm. Tak, jest, proszę Państwa, pięknym wałkiem S2B. Powinien być tartacznym dębem, ponieważ zdrowy jest. Tak samo tutaj. Proszę zobaczyć, co dolegało temu dębowi. On tutaj ma 40, 50, 53. Tak, co dolegało temu dębowi, panie nadleśniczy?
To jedna z sosen, którą leśniczy wyznaczył i idąc po kolei, bardzo proszę, bo będę chciał stąd wyjść. Proszę, tu została, już tak robiłem wcześniej, jedna sosna, a być może nawet w tym samym miejscu. Tutaj została druga sosna. Proszę bardzo. Tutaj została trzecia sosna leśniczemu. Tak. Tam dalej została czwarta sosna. Nie wiem, czy ją pokażę. Czwarta sosna. Idę do końca wydzielenia. Poprzek. Czwarta sosna, tak. Tutaj leśniczy zdziabał farbę z piątej sosny. Proszę bardzo. Bardzo wysoko, ale to jest zdziabane, tego nikt nie działał po nic innego, jak tylko po to. Więc mamy piątą sosnę. Tu leśniczemu się po prostu przeszło, nie zauważając bardzo niczego, bo się nie wydziabało niczego i też nie wycięło. Ale tu mamy sosnę szóstą, proszę Państwa, która została wyznaczona, a później zdziabana. Bardzo proszę, szósta sosna. Od tych grubych pniaków do wyjścia pod gniazdo jest może około 100 metrów, pewnie raczej nie ma. Szósta sosna, tak. No i dalej, co tutaj widzimy? Leśniczy tu uciął kolejnego dęba tartacznego, bardzo pięknego zresztą. Zobaczymy, co też tutaj miał w planie, a nie wyciął. No nic innego nie miał. Bardzo proszę. To jest odziemek od tego sosna, to podwójny był od tego dęba. To był taki podwójny dąb. Dosyć zresztą gruby odziemek ma, proszę Państwa, centymetrów 110. Nie wiem czemu tak, no ale został. To jest takie dwa jeszcze byłby stos drewna. Oczywiście tutaj te graby, nie graby. I tam, proszę Państwa, leżący wierzchołek od tartacznego dęba, daleko w gałęziach. Tu wcześniejsze dokonania leśniczego na dębach, proszę bardzo, to stare pnie, które to możemy tutaj zaobserwować. I ciąg dalszy działania leśniczego Krzysztofa Czachura. Proszę bardzo, to jest dąb, którego leśniczy wyznaczył do wycinki, zresztą bardzo słusznie, ale nie wyciął. Bo co mu z takiego dęba? To gruby dąb. To gruby dąb, proszę Państwa, mający około 70 centymetrów na pniu, na pewno może 80, tak? Więc dobrze. No po co taki dąb? Przecież z niego tartacznego nie będzie. Leśniczy ściął te, które nadawały się na sprzedaż, które przyniosły duże pieniądze. I to jest w tym wszystkim ważne i najważniejsze. I kolejny dąb, którego tu leśniczy pozbawił żywota. Też piękny, gruby. Proszę bardzo. Czy ktoś się rzeczywiście zastanowi nad tym wszystkim, co tu się dzieje? 80 centymetrów. Proszę bardzo. Tak. Tak ma 80. Tak ma nawet 90. Można by się było przypatrzeć, proszę. Nic nie ma nad nim.
Nikomu ten dąb tutaj nie przeszkadza. Oczywiście grab, którego tutaj pocięto, został w takich kawałkach, podobnie jak cały tamten chłam i te tutaj wszystkie osiki, nie osiki. Tu kolejny dąb, proszę Państwa, wycięty koło samej drogi. To jest działalność leśniczego. Ile razy będzie o tym można mówić? Tutaj jest grubizny kilkadziesiąt metrów do zebrania i wyrobienia. Kto to powinien zrobić? Leśniczy, z tego co wiem, już poszedł z tego leśnictwa, a czy poszedł, przekazuje. Jeśli zobaczą panowie przyjmujący, to radzę przyjść i spatrzeć, co tu się dzieje. Niech to pan leśniczy weźmie i to posprząta. Albo niech nie posprząta. Ale niech coś się z tym zdarzy. Proszę bardzo. Całe rzesze wyżynków różnych, o różnych długościach, grubościach. I cały ten bajzer tutaj w lesie zostawiony.